Cześć.
Cześć.
Przychodzę do Ciebie z prośbą o pomoc. Konkretnie chodzi mi o dobór odpowiednich butów na wyprawę w góry.
Żeby dobrze wybrać buty, muszę zadać Ci kilka pytań. Po pierwsze, kiedy planujesz swoje wyjście?
Wczesną wiosną i liczę się z tym, że zarówno deszcz, jak i śnieg może stanąć na mojej drodze.
Dobrze, a w jakie góry się wybierasz?
Wybieram się w Beskidy, czyli około 1000 metrów.
Na ile dni planujesz swoje wyjście?
2 dni z noclegiem w schronisku.
Czyli plecak i wszystkie rzeczy masz cały czas przy sobie.
Zgadza się.
Powiedz mi jeszcze, jaki jest rozmiar Twojej nogi?
38, 39.
Sprawdźmy to. Pomiaru dokonujemy w domu przy użyciu kartki, markera i linijki. Stopę bosą lub w skarpetce stawiamy na kartce, która leży na twardym podłożu. Ważne, żeby pomiędzy ścianą a kartką był kąt prosty. Najdalej wysunięty punkt z przodu stopy zaznaczamy markerem. Długość mierzymy linijką i z gotowym wymiarem udajemy się do sklepu, gdzie sprzedawca dobierze rozmiar. Dla pełnego komfortu buty trekkingowe powinny być delikatnie większe niż Twoja stopa.
A dlaczego większe?
Po pierwsze, ubieramy grubszą górską skarpetę, która potrzebuje więcej miejsca. Po drugie, stopa podczas zejść w wypadach górskich zawsze pracuje do przodu. Żeby uniknąć obtarć i ugnieceń palców, wybieramy zawsze buty większe. W butach letnich połowę rozmiaru, w butach zimowych cały rozmiar.
Czyli jaki rozmiar powinnam wybrać?
Z pomiarów wyszło nam, że Twoja stopa ma 24,5 cm. Według tabeli to jest rozmiar 38. Będziemy szukać butów 38,5.
Wiem już, jakiego rozmiaru buta mam szukać, ale pewnie jest coś, na co jeszcze powinnam zwrócić uwagę.
Tak, bardzo ważna jest cholewka. W butach trekkingowych mamy dwa rodzaje cholewek. But, który trzymasz, ma cholewkę niską. Jest to cholewka, która ewidentnie znajduje się pod kostką. W butach treningowych wysokich cholewka okala całą kostkę.
To jakie buty, biorąc pod uwagę mój charakter wyjazdu, powinnam wybrać?
Twój wypad to wypad, który trwa 2 doby. Masz plecak i wybierasz się w warunki, które mogą się zmienić. Może być ślisko, może być sporo niestabilnych kamieni. Dlatego wybieramy cholewkę wysoką, która zabezpieczy Cię przed ewentualnym skręceniem lub uszkodzeniem kostki.
To gdzie w takim razie mogłabym wykorzystać but z niską cholewką?
Niska cholewka to wypady, można powiedzieć, blisko domu, szybkie, dynamiczne, w niskich partiach gór, w terenie, który znasz i w warunkach pogodowych, które nie powinny Cię zaskoczyć.
Kolejnym etapem doboru odpowiedniego obuwia jest podeszwa.
Tak, podeszwa w butach trekkingowych jest bardzo ważna i powinna spełniać kilka podstawowych funkcji. Po pierwsze jest to elastyczność. W lekkich butach powinna ona być tak duża, aby swobodnie stopa mogła w trakcie wypadu pracować w bucie.
Po drugie jest to sztywność. Sztywność zapewnia realizowanie marszu nawet w momencie, kiedy but jest oparty tylko na jednej krawędzi. Kolejne jest amortyzacja i ochrona stopy. W tym celu podeszwy butów trekkingowych mają budowę wielowarstwową. Kolejnym elementem jest dobra przyczepność na mokrych i śliskich nawierzchniach. W tym celu pomaga nam specjalna konstrukcja bieżnika i specjalny rodzaj gumy, w tym wypadku jest to Vibram. Ważne, jeżeli konstrukcja bieżnika pozwala na łatwe czyszczenie się z błota i ze śniegu podczas wędrówki. Kolejnym ważnym elementem jest podeszwa. Ważne, jeżeli jest zintegrowana z palcami i z piętą buta.
A co to znaczy i jakie ma zastosowanie?
Te panele gumy zabezpieczają Twoje palce i piętę przed ewentualnymi obiciami o korzenie i kamienie w trakcie wypadu.
Rozumiem. Muszę przyznać, że naprawdę jest bardzo wiele rzeczy, na które powinnam zwrócić uwagę, ale czy są priorytety?
Znając specyfikę Twojego wypadu, wybrałbym buty, których podeszwa jest bardzo elastyczna. Ułatwi pracę stopy w trakcie wypadu. Po drugie, bieżnik tej podeszwy powinien być w miarę agresywny. To zapewni dobrą antypoślizgowość i czyszczenie się z błota i śniegu w trakcie wypadu. Po trzecie, fajnie, jeżeli ten but miałby zintegrowaną część gumy na palcach, to zabezpieczy Twoje palce przed ewentualnymi obiciami.
Mam jeszcze pytanie odnośnie aury, która może mnie spotkać w górach. Biorę pod uwagę zarówno deszcz, śnieg, no i wiatr. I co wtedy?
Producenci przygotowali się na takie okoliczności. Mamy dwie podstawowe technologie, softshell i waterproof. Technologia softshell to zwiększenie komfortu cieplnego, ochrona przed wiatrem i lepsze odprowadzanie wilgoci. Technologia waterproof to całkowita ochrona przed wilgocią, nawet przed dużymi ilościami wody, ale trochę gorsza oddychalność.
Z jakiego materiału powinien być wykonany taki but?
Buty trekkingowe wykonane są z materiałów naturalnych, skóra, nubuk lub zamsz oraz z materiałów sztucznych, są to wariacje kordury lub nylonu.
Co wybrać w takim razie?
W Twoim wypadku proponuję buty z materiałów sztucznych. Są lżejsze, tańsze i łatwiejsze w konserwacji. Zwróć uwagę na prowadzenie sznurówek w bucie. Ważne, jeżeli są one prowadzone przez metalowe przelotki. Metalowe przelotki po pierwsze ułatwiają dosznurowanie buta i jego lepsze dopasowanie do stopy. Po drugie, dzięki metalowym przelotkom sznurówki przecierają się rzadziej.
Czy coś jeszcze?
Szukaj modeli damskich.
Przyznam, że to było moim celem, ale rozumiem, że na coś szczególnie powinnam zwrócić uwagę.
Tak ważne, ponieważ buty dedykowane kobietom są lżejsze, są smuklejsze, ich podbicie jest inaczej skonstruowane i są w specjalnych damskich kolorach.
Mam do Ciebie jeszcze jedno pytanie, a dotyczy ono tej ostatniej dziurki. To jest rzecz intrygująca mnie naprawdę od dawna i chciałam się zapytać, czy to ma jakieś praktyczne zastosowanie, czy to tylko element dekoracyjny?
Wykorzystanie jej pomaga w lepszym dosznurowaniu buta i robi się to przy użyciu specjalnego płaskiego węzła, który zaraz Ci pokażę.
A co nam daje takie wiązanie?
Takie wiązanie powoduje lepsze dopasowanie buta do kostki, eliminuje ewentualne luzy występujące na pięcie i w przyszłości wyklucza obtarcia.
Czy wiem już na tyle dużo, żeby móc przymierzyć konkretne buty?
Tak, czas na przymiarki.
Czy jest jakiś specjalny system na te przymiarki?
System może nie, ale jest parę bardzo ważnych zasad. Po pierwsze, zabierz ze sobą do sklepu te skarpetki, w których będziesz podróżowała po górach. Po drugie, pamiętaj, żeby przymierzyć na nogi oba buty. Po trzecie, jak już buty założysz, spędź w nich około 10-15 minut i wykonaj maksymalnie dużo czynności, które mogą powtórzyć się na wycieczce w górach. Zrób przysiad, podskocz, zrób wykrok, nadepnij na coś twardego. I to powinno wystarczyć.
Czy po tych wszystkich testach będę już zdecydowana na konkretny typ buta, ale będzie on mnie troszkę uwierał? Czy jest szansa, że on się rozbije?
Muszę Cię zmartwić, niestety but trekkingowy nie ulega rozbiciu, więc musi być idealny w dniu pierwszej przymiarki.
Czy poza odpowiednio dobraną odzieżą i bardzo dobrze dobranymi butami powinnam ze sobą jeszcze coś zabrać?
Przydatne mogą być kije trekkingowe.
A do czego takie kije mogą mi się przydać?
Przede wszystkim kije pomagają w utrzymaniu równowagi i stabilizują Cię w trakcie marszu. Po drugie, odciążają dolne części ciała, ponieważ spory ciężar spoczywa na rękach. Po trzecie, pomagają w sprawdzaniu głębokości pokrywy śnieżnej, czy na przykład głębokości przeprawy wodnej, która Cię czeka. I po czwarte, pomagają utrzymać dobre tempo marszu.
Jakie są cechy charakterystyczne takiego kija?
Po pierwsze, jest składany na trzy części. Dzięki temu możemy go szybko i wygodnie przypiąć do plecaka. Kolejna rzecz to bardzo masywna i profilowana rączka, która ułatwia chwyt. Jest ona wyposażona w pasek, który okala nadgarstek. Po trzecie mamy wytrzymały i ostry grot. Po czwarte mamy talerzyk, który zapobiega zapadaniu się.